Ciąg dalszy z podróży. Dalej przy rzece Łynie. Zostało mi według tej mojej pierwotnej trasy 28 km. Ale jak to tak będzie wyglądać, to ja mam trochę mało czasu na to. Zastanie mnie po prostu noc, aczkolwiek potem dalej mam wylot na otwarte przestrzenie. I tu powiem, że singielki są zacne. Widać, że jeżdżone. O! Wprawdzie zgodnie z śladem trasy powinienem dołem jechać. O, tu nawet świeże hamulce widać, świeże ślady hamowania. Ciach. Ale trzeba uważać. I znowu te przewspaniałe widoki. Proszę. Proszę. O, i linia wysokiego napięcia. <laughs> O, ktoś zgubił uchwyt od bidonu. Tutaj przy rzece Łynie. Proszę bardzo. Punkt charakterystyczny, takie drzewko. Zostawiam to tutaj. Jak komuś brakuje, a lata tędy, a zobaczę ten filmik. Jak najbardziej można zgarnąć. Zobaczymy tutaj kawałek. Ale powiem szczerze, że tutaj gęsto jest. Uhu. <laughs> Powolutku.
Dotarł na wybrane miejsce, następnie dalej będziesz na wybranym miejscu.
Tak. Nie dość, że dotarł, to będziesz na wybranym miejscu. Kurde, jak się cieszę. Ale to jest też pięknie. Oczywiście jakiś troglodyta wypił Tatrę i zostawił pod drzewem. Co za szmaciarze. No niestety nie mam jak tego zabrać, bo plecaka nie wożę ze sobą.
Kontynuuj 800 metrów.
Okej, no i tak sobie turystycznie hop siup. Jest zawodowo ogólnie. Ale po drodze mam opcję skrótu trasy, więc zobaczymy, bo pierwszy raz jadę.
Tutaj te okolice. Nie mam pojęcia, co jeszcze mnie spotka. Już trochę późno. Jest 16:45, a 30 km jeszcze przede mną prawie. No ale tego to ja chyba nie podjadę. O! <laughs> Przesada! To jest ciężko podejść, moi drodzy. Łatwo można polecieć tutaj. A niestety po orlim locie w Świeradowie włącza mi się mechanizm obronny w takich miejscach. Wolę trochę wolniej. Naprawdę tutaj jest dosyć trudny odcinek, bym powiedział. Ale jakże piękny. Brakuje trochę słonka. Ale tak to jest, jak się za późno wyjeżdża. Miałem w ogóle dzisiaj nie jechać, ale spojrzałem w prognozę pogody. Jutro ma lać, a następny rower mogę dopiero za tydzień zrobić. Więc mówię, no cóż, trzeba jechać.